Witam Państwa serdecznie. Przygotowałem dzisiaj wypowiedź na temat technik jazdy quadem, a dzisiejsze zagadnienie będzie na temat podjazdów i zjazdów, jak je wykonywać. Zrobimy je przy pomocy quada z napędem na tył. Jest to Yamaha Warrior 350. Technikę podjazdów i zjazdów robi się trochę w inny sposób przy quadzie, który ma tylko napęd na tył, niż przy takich 4x4. Przy jeździe quadem z napędem na tył pod górę trzeba się kłaść na kierownicy, to tak samo jak przy quadach z napędem na 4, ponieważ on będzie mieć tendencję, żeby się jednak wywracać do tyłu, żeby robić tą rolkę wzdłuż jego osi, więc trzeba robić tą przeciwwagę do przodu, żeby jak najwięcej wagi było z przodu, żeby jak najbardziej dociążyć te przednie koła. Przy zjeździe z górki też trzeba pamiętać o tym, żeby robić tą przeciwwagę adnotacyjnie do tyłu, w odwrotną stronę. To pomoże, żeby jednak największą trakcję trzymać, żeby jak najbardziej panować nad tym quadem i broń Boże nie hamujemy hamulcem przednim przy zjeździe w dół. No, można sobie wyobrazić, co się wydarzy, tak samo quad będzie się chciał wywracać do przodu. Hamujemy silnikiem, ewentualnie jeżeli będzie za stroma góra, no to jeszcze hamulcem tylnym. A przy podjazdach używa się hamulca przedniego tylko i wyłącznie, jeżeli już coś się stanie, że będziemy musieli się zatrzymać, nie będziemy w stanie podjechać pod tą górę maksymalnie daleko, to zaciskamy tylko przedni, ewentualnie jeżeli się będzie dalej kład zsuwać, lekko tylni, ale na pewno nigdy nie sam tylni, bo on znowu się wywróci do tyłu. Więc w tym quadzie mamy system hamulców zrobiony tak, że w prawej ręce mamy hamulec przedni, to idzie na oba przednie koła. W nodze natomiast mamy hamulec tylni, który się tyczy tylko tylnej osi. W quadach przeprawowych to jeszcze mamy inaczej rozwiązane, w quadach z napędem na 4, że tak samo w prawej ręce mamy hamulec przedni, w lewej mamy tylni, natomiast w nożnym także jest tylni. Po prostu jest dużo mocniejszy, bo mamy większą siłę w nodze niż w ręce. Tutaj w lewej klamce mamy sprzęgło. Zaprezentuję teraz te techniki, o których mówiłem, to są tak naprawdę takie podstawowe zasady, bo to jeszcze jest, można o tym godzinami gadać i ogólnie o wszystkich technikach jazdy quadem, ale no nie mamy tyle czasu. Tutaj mamy przykładowo jeden podjazd, na którym wykorzystamy technikę zjazdu i podjazdu. I to, co mówiłem, przełożę w praktyce. Trzeba też właśnie w przykładach z napędem na tył, które szczególnie mają skrzynię manualną, mają poszczególne biegi, a nie automat. Trzeba też sobie poprawnie dobrać bieg, żeby mieć odpowiednią prędkość i tak samo odpowiednią moc. Gdybyśmy zabrali zbyt duży bieg, wtedy podczas podjazdu braknie nam mocy, quad się zatrzyma, możemy zrobić rolkę, no i nie będzie przyjemnie. Znowuż na zbyt niskim biegu możemy się zakopać, tak samo możemy zrobić rolkę, bo nie będzie tej prędkości, a później nie będzie trakcji przy podjeżdżaniu pod górę. Ja to zrobię na dwójce.
bo to będzie jakaś prędkość mniej więcej 30 na godzinę. No i tak już z doświadczenia, bo to tylko przez wiele ćwiczeń, wiele razy, przez doświadczenie tylko jest się w stanie nauczyć jazdy quadem, trzeba ćwiczyć i ćwiczyć i wtedy patrzy się na taką górę, już wiadomo, który bieg wybrać. Teraz to zrobię z jeszcze większego rozpędu, żeby pokazać, że im większa prędkość startowa, tym jeszcze łatwiej się to będzie wyjeżdżać. Przy tym podejściu nawet nie musiałem kłaść się na kierownicy, bo była taka prędkość, że w ogóle nie czułem, żeby mi się quad podnosił. Więc zawsze ten moment będzie korzystny dla nas. Nie wiadomo, ile byśmy mieli mocy w quadzie, nie wiadomo, jak dobre byłyby opony. Zawsze moment wygrywa nad trakcją, nad mocą, nad wszystkim. No i to jest podstawowa zasada w offroadzie. No i tak, to by było na tyle na dzisiaj. Ja bardzo chętnie bym opowiedział więcej i pokazał więcej przykładów, jak można różne trudności w terenie pokonywać quadem. No ale niestety nie mamy na to tyle czasu. To były takie podstawy dla początkujących, najprostsze co może być. Górka też nie była jakaś trudna, więc mam nadzieję, że wszystkim się podobało. No i do następnego razu.